Na ten złoty bochen chleba zespół regionalny Strumień. Kochani Państwo, zespół regionalny Strumień najpiękniej jak mógł podziękował za to słowo skierowane do nas. Serdecznie dziękujemy księdzu Tomaszowi Bujokowi, proboszczowi pomocniczemu parafii ewangelicko-augsburskiej w Drogomyślu i księdzu Maciejowi Donatowi, wikariuszowi Sanktuarium Świętej Barbary w Strumieniu. Bardzo serdecznie dziękujemy, a teraz zapraszam Państwa na tradycyjny ceremoniał dożynkowy w wykonaniu zespołu regionalnego Strumień. Zrobią to najpiękniej jak potrafią, a potrafią profesjonalnie jedną scenę i w Polsce, i za granicą zachwycili, więc oddaję Państwu scenę zespołowi regionalnemu Strumień, no i gazdom naszym, i tym dożynkowym, i tym miejskim, i tym sołeckim. Serdecznie zapraszam.
Balada o chlebie Jonka Chmiela. Pojechał starzyk na pole zrobić cosik do śniadania. Nie namyślał się za wiele, ino chycił się ôrania. Zanim starka na wygōny ze śniŏdaniym przityrckali, starzik swoimi koniami trzi zŏgōny zaôrali. Po ôbiedzie zapiōn brōny, potym siewnik z trychterami i tak zŏgōn uprawiōny wsioł żyto trierowane. Ôbili wnet poschodziło i dobrze przezimowało. Rosło, aż sie wykłosiło. Jak już prawie zdrzałe było, to wyszli wszyscy do pola. Starzik, starka, dziewki szumne, mama z tatōm zaś w stodole rychtowali plac na gumnie. Tuż zapuścił starzik kosę do ôbilŏ, ścieg na ścianę. Starka za nim szli z kosŏkiym, ôdbiyrali żyto zdrzałe. Na skryntkach je poskłŏdali, co ich dziecka poskryncały. Chłopcy w snopki powiōnzali, dziewki w babki poskłŏdały. Jak ôbili w babkach wyschło, w drabiniŏk konie wprzągali, na fury podali wszystko, do stodoły poskludzali. Teraz cepy biły w snopy, rŏz po dupach, rŏz po kōskach. Z gumna sie muzyka niōsła, że trzeba mieć ze dwie kopy prostej słōmy na porwusła, a do tego jeszcze trochę domownikōm, do strōżŏkōw na wymianę rŏz do roku, by sie dobrze spało w łōżkach. Potym w ruch sztyftōwka poszła, przetak i stodolni grabie, burdak, miechy i wiejaczka, i po żniwach było prawie. Jeszcze zboże nasypani wynieść, mieszać, by nie stynkło, by wōniało w chałupie całej, jak sie chleby bydzie piekło. Toż widzicie, wiela procy zadać sobie było trzeba, żeby przi Bożej pōmocy mieć mōnki na bochyn chleba. Dzisiej koniym sie niy ôrze i niy młōci sie cepami. To niy znaczy, że chlyb może leżeć w kuble ze śmieciami. Tōż go miejcie w poważaniu. Napoczynajōnc przeżegnejcie. Chlyb to świyntość w każdym kraju. Tak nim niy poniewierejcie.
To jakże zawsze aktualne przesłanie naszego guru, że tak powiem, Jōnka Chmiela, jest zawsze aktualne i dobrze by było, żeby było kultywowane w dalszym ciągu. My teraz na scenę zaprosimy gazdów, a my, żeby im sie lepij do nas szło, coś im zaśpiywōmy.
Otwórzcie nam tu wasze wierzeje, wasze wierzeje. Już się pszeniczka w polu nie chwieje, w polu nie chwieje. Plon niesiemy plon gospodarza dom. Aby dobrze plonowało, po stokrotce stopy dało, plon niesiemy plon gospodarza dom. Otwórzcie nam tu szeroko wrota, szeroko wrota, niesiemy wieniec z szczerego złota, z szczerego złota. Plon niesiemy plon gospodarza dom. Tylko nie zabrakło chleba, byście mieli co potrzeba. Plon niesiemy plon gospodarza dom.
Otwórzcie nam tu serca gazdowie, serca gazdowie. Już je po żniwa, hej Boże zdrowie, hej Boże zdrowie. Plon niesiemy, plon gospodarza dom. Zaśpiewajcie razem z nami, zatańcujcie razem z nami, plon niesiemy, plon gospodarza dom. Gazdowsku, gaździnko, do was wstępujemy. Wszystkiego dobrego wam też winszujemy, wam też winszujemy. Gazdoszku, gaździnko, już jest żniwa koniec, a na to uznali złoto, mocie wieniec, złoto, mocie wieniec. Gazdoszku, gaździnko, przyjmijcie te dary, a my chcemy od was jakiejś ofiary, jakiejś ofiary.
Roztōmili gazdoszkowie, sprzątli my szczęśliwie ôstatni zogōny i już sōm pod strzechōm tegoroczne plony. Tuż przodkōw zwyczajym, gazdoszkowie mili, przichodzymy z wieńcem, co my go uwili. Chcemy te dożynki uczcić razem z wami, zatańczyć, zaśpiewać, cieszyć się żniwami.
W wieńcu piykne kłosy, jako symbol chleba, co nōm go tu zawsze, każdy dziyń potrzeba. Dejcie go na ścianę, jyny niy wysoko, żeby nań padało gazdoszkowe ôko. Abo go przibijcie hanej nad dźwiyrzami, byście pamiyntali, że byliście z nami. A jakbyście nōm tyż co za niego dali, byście na majōntku tego niy poznali.
Wiwat, wiwat, zaśpiywejmy. Wiwat, wiwat, zaśpiywejmy, gazdoszkowi cześć ôddejmy, gazdoszkowi cześć ôddejmy. By tyn wiyniec ôd nas wziyni, by tyn wiyniec ôd nas wziyni, czym dobrym nas obdarzyli, czym dobrym nas obdarzyli. A tyn wiyniec żywe kwiaty, a tyn wiyniec żywe kwiaty, bo też je złote dukaty, bo też je złote dukaty. Dukatōw mieć nie bydziecie, dukatōw mieć nie bydziecie, ale choć poczęstujecie, ale choć poczęstujecie. Gaździnka dajōm kołocza, gaździnka dajōm kołocza, to bydzie nasza zapłata, to bydzie nasza zapłata. Gazda miodym poczęstujōm, gazda miodym poczęstujōm, a żniwiŏrze podziynkujōm, a żniwiŏrze podziynkujōm.
Roztōmili miyszkańcy naszyj piyknyj gminy Strumień, zŏcni goście z bliska i z daleka. Piyknie wŏs witōmy na gminnych dożynkach w Zbytkowie. Ôd dŏwna mi sie podobało, by chociŏż rŏz w życiu zagazdować na dożynkach, ani sie niy spodzioł, że moje marzyni latosi sie spełni. Przi tej sposobności chciołbym podziynkować tym wszyskim, co przikłŏdajōm swoje dłonie do ciynżkij, niy zawsze godziwej zapłacōnyj roboty na roli, kerŏ kōńczy sie żniwami. Pogoda latosi była za łaskawa dla rolnika. Po bezśnieżnyj zimie prziszła zimnŏ wiosna, a potym hyce i susza. Jednakowoż udało nōm sie wszysko szczynśliwie poskludzać do gumin, a teroz niech już młynŏrze i piekŏrze przerobiajōm rolniczy trud na dorodne, wōniajōnce cieszyńskōm ziymiōm smakowite chlebiczki i niech ich przez cały rok niy chybiło na żŏdnym stole.
A jŏ wōm powiym, że mōm tuplowany hōnor być gaździnōm tu na tych dożynkach, bo se